Dzień dobry, dzień dobry kochani, z tej strony Pisces Tarot znowu się widzimy się, kochani, w kolejnym odcinku. Kochani moi drodzy, dziękuję Wam za lajki, za komentarze, za subskrypcje, za to, że jesteście, za to, że jesteście na grupie. Dziękuję Wam za cudowne słowa i za życzenia urodzinowe, bo niedawno miałam urodziny. I co jeszcze miałam, kochani, powiedzieć? Bo mi wypadło z głowy, o widzicie, co najważniejsze to zawsze jak coś tego to... Dobrze, może mi się przypomni. A już wiem, właśnie, miałam się przedstawić. Ci, co mnie nie znają, mam na imię Anna i tarot jest moją pasją. Kochani, dzisiaj przychodzę do Was z horoskopem, z tego, że <clears throat> marzec już nam troszeczkę przeleciał, więc pomyślałam, że zrobię Wam horoskop, zrobimy na 3 miesiące, marzec, kwiecień, maj 2024 rok, wszystkie znaki zodiaku. Zaczynamy dzisiaj, kochani, od baran, byk i bliźnięta. Baran, byk, bliźnięta. Dobrze, zobaczymy, co tutaj u baranków. I na końcu, kochani, będzie rada kart aniołków. I zobaczymy, jak to nam wyjdzie to czytanko. Baran, byk, bliźnięta, horoskop 2024, marzec, kwiecień, maj. Na 3 miesiące. Zobaczymy, co tam się u baranków zadzieje. Dobrze, weźmiemy sobie kartę ogólną. Baraneczki. Dziewiątka kielichów. Jesteś zadowolony z tego, co masz, co posiadasz. Niczym się nie przejmujesz. Ogólnie przez te 3 miesiące, ja podejrzewam tutaj, baranki będą miały bardzo dobrą sytuację finansową i nie tylko.
Dobrze, patrzymy dalej. Co patrzymy dalej? Co tu jeszcze dla baranków? To patrzymy miłość, czwórka buław, szóstka pentakli, diabeł, no, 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 baraneczki i siódemka buław. Wiecie co? Tutaj byście miały chęć czegoś świętowania. Tu będzie jakaś sytuacja, tutaj może coś Wam się tutaj przydarzyć takiego, że będziecie chcieli, może co niektóre baranki będą jeszcze tutaj się oświadczać albo coś w tym kierunku. Będą musiały baranki coś wyważyć, jakąś sytuację, jeszcze tutaj myślą nad daną jakąś sytuacją. W diable diabeł tak naprawdę Wam nie pozwala tutaj być i najprawdopodobniej baranku w tej sytuacji, jeżeli chodzi o Twoje sprawy sercowe, jeżeli chodzi o Twoje uczucia, no to jeszcze niestety musisz pójść do oczyszczenia energetycznego. Jest jeszcze w Tobie jakieś zamknięcie, jeszcze się tutaj przed czymś baranek broni, przed jakimś uczuciem, które jest dla niego bardzo ważne, chociażby z tego względu, że teraz baranek nie ma czasu na to, żeby tutaj zająć się, jeżeli chodzi o tą relację. Możliwe, że chciałby baranek jakiegoś tutaj zapomnienia. Jeszcze dołożę jeszcze jedną kartę. No tak, król buław, ty będziesz tutaj będziesz obserwować tą swoją osobę. Jeżeli chodzi o sprawy właśnie tego rodzaju, że ty tutaj właśnie o kimś lub właśnie myślisz o jakiejś osobie najprawdopodobniej z przyszłości. Dobrze, patrzymy dalej. Miłość, dobra, finanse. Finanse. No, jesteś gwiazdą, magikujesz. Jeżeli chodzi o pracę, wzywa cię się, możliwe, że będziesz miał, mój drogi baranku, propozycję pracy za granicą, a jeżeli nie za granicą, no to jeżeli chodzimy tutaj o kraj, o Polskę, to może co niektórzy może dostaną propozycję z Polski i będą musieli po prostu wrócić do Polski. Dobrze, co jeszcze? Wychodzi Twoje doświadczenie życiowe, baraneczku, jeżeli chodzi o te 3 miesiące. Tutaj ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o tą miłość, o tą sferę pracy, finansów, to bym powiedziała, że no nie masz się niczym przejmować, bo tutaj jeszcze widzę, masz jeszcze kogoś, kto będzie Cię tutaj mocno wspierał, jeżeli chodzi o finanse. Możliwe, że niektóre baraneczki mogły poznać kogoś w pracy i ta osoba tutaj właśnie pomaga, jeżeli chodzi o sprawy właśnie finansowe. Dobrze, zdrowie. As mieczy. No, jeszcze troszeczkę, baraneczku, musisz się wyleczyć z pewnych rzeczy.
Czeka baraneczków nowy początek. Uuu, baranki, baranki, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Nie wiem, żebyście widzieli te karty. Może ja je zrobię tak. O, już nie mam miejsca. O, takie przesunę, byście widzieli. O, pięknie. Super. No tak, baranki. Wy tutaj się mocno, mocno się blokujecie na pewne rzeczy i musicie tutaj jeszcze dużo rzeczy przepracować. To będzie kwestia jeszcze uzdrowienia. Jeszcze dołożę do tego. Król Pentakli, siódemka Pentakli. No spadki energetyczne na pewno do 3 miesięcy. Zbraniacie się, bardzo mocno się zbraniacie. Możliwe, że tutaj nie wiecie, kogo wybrać. Macie jak gdyby taką malutką zagwozdkę. I dobrze, i ja jeszcze zapytamy się, jeszcze zapytamy się kart, jaka rada na te 3 miesiące, jaka rada. Ja bym tu widziała, wiecie co, jeszcze baranki tak czuję, że wy jeszcze potrzebujecie kwestii tej swojej transformacji, bo wy jeszcze przechodzicie transformację. Dobra, królowa, jeszcze dołożymy. No jest tu jakiś żal, jakieś cierpienie, jeszcze jest mocne zamknięcie, no. Szukasz swojej dziecinności. W tle macie piątkę mieczy, czyli kłóci się wam serce, dusza. Wiecie co, baraneczki, musicie tutaj troszeczkę bardzo mocno popracować nad swoim self-konceptem. Ja bym powiedziała, <clears throat> nie zbraniajcie się tego, co tutaj do was przychodzi, bo tutaj przychodzi do was bardzo dobra rzecz, która może wam też otworzyć oczy. Nie zbraniaj się zbyt mocno, bo tutaj masz, zobacz, orzełek, on ci tutaj cię poprowadzi, czyli ten miecz tak naprawdę nie jest potrzebny. Nie używaj miecza do osoby, która przyjdzie do ciebie jak gdyby sercem na dłoni, bo całkiem możliwe, że to tak właśnie miało być, drogi baraneczku. Tak miało być. Dobrze, i patrzymy dalej, kochani, jak tutaj dla Was rada dla baranków od aniołów, ale zanim te barany, no to tak mówię. Przepraszam, te aniołki, Boże. No tak, barany są aniołkami, no. <laughs> Fajnie nam wyszło, kochani, co? Dobra. Żarty żartami. Czyli tak, podsumowując, jeżeli chodzi o uczucie, to zamknięcie, tutaj jakieś świętowanie, tak. Praca, finanse się niczym nie przejmujemy. Ogólnie bym powiedziała, jeżeli chodzi tutaj, mogą być przez te 3 miesiące spadki energetyczne, tak. Dobrze, i jaka rada od aniołów dla baranów? Pierwsza karta, niezależność. Decyduj za siebie, korzystaj z prawa wyboru, dokładnie.
I patrzymy dalej. <clears throat> Kochanie, taniec. Pokaż wszystkim, co potrafisz. Dziel się swymi talentami i zdolnościami ze światem. Czyli jeżeli coś robisz i to, co kochasz, będziesz dobrze robił czy robiła, to tutaj bym powiedziała, jest super sukces. Medytacja, kochanie. Zrób mały krok wstecz, wsłuchaj się w głos swojej duszy. To też jest bardzo ważne, ażbyście baranki też odpoczywały, regenerowały swoje siły. Nie rób niczego na siłę. No i kochani, najważniejsze, przyjaźń. Skontaktuj się z przyjacielem, kiedy spotkasz się z bratnią duszą, ujrzysz siebie w lepszym świetle. Dobrze, kochani, to było przesłanie dla baraneczków, horoskop dla baranków na te 3 miesiące, marzec, kwiecień, maj. W okolicach właśnie tych ciepłych miesięcy, ja tutaj też właśnie miałam jeszcze powiedzieć, bo dopiero mi się przypomniało. Podejrzewam, że baraneczki pójdą więcej, bardziej do przodu. I jeszcze chcę dla Was jeszcze baraneczki, bo widzę, że mamy jeszcze trochę czasu, to tak zrobimy tak jak u wszystkich, żeby było sprawiedliwie. I jeszcze dam Wam na kartę radę, jeszcze kartę aniołów i przodków. Zobaczymy, co tutaj anioły jeszcze nam dopowiedzą dla baranków. Jaka rada na te 3 miesiące? Rada na 3 miesiące, marzec, kwiecień, maj, barany. Baraneczki. I co my mamy? Zobaczcie, jak pięknie się zrezonowało z tą kartą Króla Mieczy. Przepięknie. Orzeł, spoglądaj z wyższej perspektywy, dokładnie. <clears throat> Oceniaj swoje możliwości. Łap, jak gdyby, jak to się mówi, tymi szponami to, co do ciebie przychodzi, ta okazja, tak? Jeszcze dobiorę, może jeszcze jedną kartę. Jesień, uwolnij to, co stare i odpocznij. Odpocznij, dokładnie. I jeszcze wąż, rzuć starą skórę, nie trzymaj się tego, co było stare. Idź po nowe. I dama, ciesz się rozwojem i zbieraj korzyści. Dokładnie, baraneczki. Tak ma być, tak macie tutaj przesłanie od aniołów. Jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie kciuczki w górę, pamiętajmy o subskrypcji kanału, pamiętajcie o dzwoneczku, żeby Wam nie uszło, nie uciekło. Więc kochani, dziękuję Wam za to czytanko. Pozdrawiam serdecznie, Pisces Tarot, papa i do kolejnego znaku. No dobrze, kochani, i lecimy dalej.
Byczki, co dla byczków? Co dla byczków? Marzec, kwiecień, maj. Horoskop, byczki. Byczki, byczki, byczki. Horoskop. Byczki, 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 byczki. Energia ogólna dla Was. Szóstka pentakli. <clears throat> Byczki będą mocno coś wyważać przez te 3 miesiące. Tutaj będą się byczki nad czymś się pewnie zastanawiały. Ja nawet nie wiem, czy tutaj też nie będzie wchodzić, jeżeli kwestii rozwodu albo rozstania. Zobaczymy, co w... Tak, zobaczcie. Wieża, czyli coś tutaj Wam się posypie, byczki. Mhm. Trójka mieczy, złamane serce. Ale w tym złamanym sercu, wiecie co, będziecie mieli swoje zwycięstwo, nawet jeżeli nie będziecie z tą osobą, to i tak się odbudujecie. Odbudujecie się, będziecie bardziej mocniejsi w tym, co do Was przychodzi i to, co miało być przerobione. W ósemce macie spełnienie marzeń. Patrzymy dalej. Finanse. Król kielichów, królowa. Tu tak widzę, że tutaj, jeżeli chodzi o finanse, tutaj nic, o nic się nie martwisz, byczku, bo masz czwórkę pentakli. Jest dla Ciebie ważna jakaś arcykapłanka. Poczekajcie, bo muszę jeszcze trochę obniżyć. O, teraz będzie dobrze. Dobrze, jakaś arcykapłanka. I ta osoba będzie dla Ciebie właśnie takim, a ja bym powiedziała, wzorem i taką nadzieją do tego, żeby właśnie ułożyć sobie życie na nowo. Zobaczymy dalej. Piątka mieczy, no tutaj no, kłóci Ci się serduszko, będzie jakiś ciężar. Możliwe, że właśnie będzie wybór pomiędzy dwoma osobami. No i ósemka, będzie tutaj właśnie potrzeba właśnie tego wyboru, wiecie. Wy tak naprawdę, byczki, będziecie mieli przez te 3 miesiące troszeczkę, no, ciężko, bo trzeba będzie wszystko chodzić, robić, załatwiać. Dobra, i rada. Jeszcze, no tak, musicie, macie tą swoją samotnię. Odbudowujecie, będziecie budować tutaj ogród. Królowa Pentakli, dostaniecie może jakąś propozycję. No, ja bym powiedziała, w tym smutku i w tym wszystkim, co do Was teraz będzie przychodziło przez te 3 miesiące, byczki, nie przejmujecie się. A w tle niestety mamy diabła, czyli też potrzebujecie kwestię oczyszczającą, podobnie jak baranek, więc serdecznie zapraszam na oczyszczania do Pisces Tarot. Też, kochani, zapraszam Was na czytania prywatne. Od dzisiaj robię dla Was czytania na 3 miesiące i na 2 lata, więc zapraszam serdecznie. Piszcie na Pisces Tarot, albo na grupę, albo na Messengera. Do Was mam, do mnie macie wszędzie dostęp, możecie do mnie też i na Instagrama pisać. Więc, kochani, zapraszam serdecznie na czytania prywatne.
A no więc, kochani moi drodzy, i co teraz? Jaka rada od aniołków? Osiągnięcie. Goń za swymi marzeniami, będziesz zaskoczony, dokąd cię zaprowadzą. Ok, dalej. Zamierzenia. Skoncentruj swoją energię, silna wola to zdumiewająca moc, czyli właśnie jeżeli tutaj będziesz dobrze, dobrze robił, robiła, osiągniesz swój cel. Medytacja, czyli ten odpoczynek. Zrób mały krok wstecz, słuchaj się w głos swojej duszy. I co jeszcze? O, podobnie jak baranek, przyjaźń. Skontaktuj się z przyjacielem, kiedy spotkasz się z bratnią duszą, ujrzysz siebie w lepszym świetle. I jeszcze może, o, zaufanie. Zaufaj swoim własnym decyzjom, idź za głosem serca. Przepięknie, przepięknie. I jeszcze zobaczymy, co anioły i przodkowie nam dopowiedzą dla baranków. Anioły i przodkowie, baranki na 3 miesiące, marzec, kwiecień, maj 2024 roku. Tak, kochani. Co tu dla Was, baraneczki? Co tu dla Was, baranki? Pół, byczki, Boże, co ja mówię, baranki, byczki. Dobrze, anioł stróż, nie jesteś sam. Podobnie, <clears throat> orzeł, spoglądaj z wyższej perspektywy. Kupiec, wymień energię i osiągnij dostatek. Jesień, uwolnij to, co stare i odpocznij, byczku. Jeszcze może dla byczka jeszcze jedno, bo tak potrzebuję. Strażniczka ochrony, odpuść tarczę, opuść tarczę, nie walcz z tym, z czym chcesz walczyć, bo to jest tobie niewskazane na teraz, byczku. Odpocznij, rób swoje. Ja bym powiedziała, że wiecie co, baranki, wy czasami potraficie być tacy mocni w pewnych sprawach, ale czasami trzeba naprawdę odpuścić, bo to wam nie służy. Dobrze, kochani, jeżeli wam się podobało, pamiętajcie ciuczki w górę, pamiętajmy o subskrypcji kanału, pamiętajcie o dzwoneczku. Zapraszam Was serdecznie też do czytań prywatnych. Wiecie, jak mnie znaleźć, więc kochani, zapraszam na resztę mediów społecznościowych. Pozdrawiam serdecznie, Pisces Tarot i do kolejnego znaku.
No i kochani, witam bliźnięta. Co tu dla bliźniąt, kochani? Co tu dla bliźniąt? Horoskop marzec, kwiecień, maj 2024. Kwiecień, marzec, kwiecień, maj, kochani. Dla Was ogólna energia. Bliźniaki, Wy się tutaj czegoś w paziu się skrywacie. Przed czymś się bronicie. Możliwe, że będziecie się bronić przed jakąś miłością, przed jakąś osobą, albo będziecie musieli podjąć decyzję a propos pracy. Dobrze, patrzymy dalej. Paź Pentakli. Będzie propozycja, bardzo dużo propozycji. Ktoś tutaj do Was jeszcze przyjdzie, będzie Was mocno obserwować. Dziesiątka Pentakli macie bardzo ładnie. O finanse już też się nie martwicie, bo macie to już z góry. Jakieś macie powroty do przyszłości, finanse, będą jakieś tajemnice. Wychodzi Wasze doświadczenie. Możliwe, że tutaj bliźnięta w tym roku będą wychodzić za mąż, będą brać ślub. Anioły nad Wami czuwają, nie dadzą Wam skrzywdzić. Dużo pracujecie i tutaj właśnie w pracy i finansach to się tak pokazuje na te 3 miesiące, że te 3 miesiące będą dla Was bardzo takie właśnie owocne. Miłość, praca, finanse. Dobra, i patrzymy dalej. Szóstka kielichów. No jesteście, no musicie jeszcze się nauczyć swojego dawania i brania, czyli tej energii takiej, bym powiedziała, że nie pokazywać wszystkiego, co potrafisz, co umiesz, tylko tak po prostu to wyrównujecie. Macie słońce, macie spełnienie marzeń, no i przychodzi do Was przepiękna, cudowna miłość. Tak jak bliźnięta chciały teraz w tym roku właśnie, w tych ciepłych miesiącach się to zacznie. Jeszcze dołożę, będzie uczucie jak najbardziej. Będzie bardzo osoba ognista, albo Ty podejdziesz do tej osoby bardzo ogniście. No, przepięknie. Będzie i dla pań, i dla panów przepięknie. No i zobaczcie, kończy się to czym? Spełnieniem marzeń, rodziną, dziećmi, stałym związkiem. Dobrze, kochani. I jaka jeszcze dla Was rada? Jeszcze zobaczymy jakąś radę. Co tutaj wyjdzie jeszcze? Rada dla bliźniaków. Rada dla bliźniaków. No, transformacja, Wy też musicie przejść przez te 3 miesiące. Zasiewajcie coś na przyszłość. Będą też powroty do przeszłości. Tutaj będziecie sobie wspominać może dziecinność, może jakieś młode lata i tutaj będziecie szukać, co poszło nie tak. Ale tutaj na pewno w piątce Was ktoś ustrzeli. Więc bliźniaki, bardzo przepiękne czytanie macie.
Dobrze, i anioły dla bliźniaków. Co tutaj aniołki nam powiedzą? Bliźniaki. Postanowienie, kochani. Szanuj to, co dla Ciebie najważniejsze. Jeśli nie istnieje bezwzględne tak, nie ma również nie. No i patrzymy dalej. Energia, kochani, tak jak powiedziałam, uznaj swoją siłę. Każda burza przynosi początek nowego, czyli nowemu, tak? Czyli to, co się dzieje w swoim życiu, bliźniaku, nie oznacza to, że to jest złe. Po prostu przychodzi do ciebie coś nowego, co ci da tutaj, zobaczcie, kwestię nowości. No i kochani, dalej relaks. Pozwól sobie na lenistwo. Czasem dobrze jest nic nie robić, czyli też jest kwestia, słuchajcie, odpoczynku. No i kochani, miłość. Wybieraj drogę miłości. Pozwól, by twoja miłość stała się potężną siłą wiodącą ku lepszemu. I to było przesłanie dla bliźniaków od aniołów opiekuńczych. A teraz jeszcze zobaczymy, co przodkowie nam powiedzą. Dla bliźniaków. Rada dla bliźniąt. Rada, rada, bliźniaki, bliźniaki, kochane moje. Proszę, wojowniczka, skup się i planuj nad tym, co chcesz osiągnąć, co chcesz zrobić, bliźniaku, przez te 3 miesiące. Wielki nauczyciel, wyciągnij naukę z duchowych doświadczeń. Czyli tutaj wiesz co, bliźniaku, ja bym powiedziała, że dla niektórych wracajcie do korzeni tego, co byliście nauczeni. Możliwe, że ktoś tutaj jeszcze odszedł, powiedziałabym, od Pana Boga. Wróćcie do tego, bo to właśnie Wam przyniesie ulgę i ukojenie. Zresztą mamy jeszcze znak tutaj, zobaczcie, jejka. Boże, kwiat życia. Nie mogłam sobie przypomnieć, no właśnie. I dla Was też będzie nowy kwiat życia, kochani. Słońce, ciesz się sukcesem i szczęściem, które osiągasz, które masz. Wyrocznia. Czekaj na ważne informacje, bliźniaku. Coś do Ciebie tutaj przyjdzie z jakąś ważną informacją. I tak jak powiedziałam, wiecie co, ja Wam powiem, ja czasami się sama dziwię, jeżeli ja coś powiem, a za chwilę zobaczcie, wyciągam kolejną kartę, zobaczcie, jak to pięknie się zrezonowało. Ojciec Niebo, zaufaj nieznanemu, właśnie, zaufaj tutaj. I jeszcze, słuchajcie, jeszcze jedną Wam wyciągnę. Strażniczka powietrza, zmień swoją perspektywę patrzenia, myślenia. Tak jak właśnie Wam powiedziałam wcześniej, nie odchodź od tego, czego zostałeś nauczony, nauczona. Tak?
Zobaczcie, jak przepiękna, przepiękna rada od aniołów i przodków dla Was, dla bliźniąt. Ojciec Niebo, wielki nauczyciel i strażniczka powietrza. Dobrze, kochani, życzę Wam cudowności, kochani moi drodzy. Mam nadzieję, że horoskop Wam się podoba. Dajcie znać w komentarzach. Jeżeli się podoba, pamiętajcie, kciuczki w górę. Jeżeli ktoś nie zasubskrybował kanału, a chciałby się częściej ze mną spotykać i lubicie czytania od Pisces Tarot, to serdecznie zapraszam. Subskrybujcie. Zapraszam też na grupę, zapraszam też na stronę PiscesTarot.jl, zapraszam też na Patreona, tylko że na razie tam na Patreonie nic na razie się nie dzieje, gdyż na Patreonie będę musiała zupełnie co innego zrobić, kochani. Więc dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia do kolejnego czytanka. Pa, pa.